Serdecznie witamy wszystkich Państwa na konferencji prasowej po zakończonym meczu piętnastej kolejki Betclic Druga Liga Resovia Świt Szczecin. Wraz z nami szkoleniowiec Resovii Jakub Żukowski. Dobry wieczór. Trenerze, bardzo proszę o podsumowanie do zakończonego meczu.
Mm, witam serdecznie. Ciężko, ciężko tak powiedzieć coś pozytywnego po, po takim meczu i po takiej serii, którą niestety teraz, teraz przeżywamy. Mecz układał się tak, jak się układał, czyli wydaje mi się, że no większość meczu mieliśmy tą przewagę, stwarzaliśmy sobie, stwarzaliśmy, no nie stwarzaliśmy sobie sytuacji, tak, natomiast z samego budowania i konstruowania akcji nic nie wynikało. Za późno przegrywaliśmy te piłki, po przegraniu tej piłki za, za wolno ruszaliśmy, za, za wolno transportowaliśmy ją wyżej i, i to były tak naprawdę nasze największe problemy. No, wydaje mi się, że Świt od samego początku bardzo dobrze bronił, przesuwał się, ale też można powiedzieć zabijał to spotkanie, czekał na swoją, na swoją sytuację i wykorzystali ten rzut rożny, gdzie, gdzie, gdzie my już graliśmy oczywiście z niedowagą jednego, jednego zawodnika. Natomiast no, muszę tutaj i podziękować i przeprosić też kibiców, tak, za tą, za tą naszą serię i że muszą to, to tak naprawdę teraz oglądać. My musimy wziąć się w garść, my musimy przestać szukać, szukać winnych gdzie indziej, tylko być bardziej odpowiedzialni, brać to na, brać to na siebie, na swoje barki, bo tak naprawdę to my, to my za to odpowiadamy. My zawodnicy, my, my trenerzy, więc mówię jeszcze raz, dziękuję kibicom, którzy dzisiaj przyszli do samego końca, nas wspierali, natomiast muszę ich też przeprosić za to, za to, za to, co się wydarzyło i za ten, za ten, za ten wynik, za tą pasę, którą, którą mamy. Musimy jak najszybciej się podnieść, musimy jak najszybciej wygrać, bo, no bo te spotkania, które ostatnio graliśmy, to nie były też spotkania takie, że byliśmy słabszym zespołem. W większości gdzieś tam mieliśmy przewagę, prowadziliśmy i dzisiaj też uważam, że byliśmy zespołem lepszym, natomiast można powiedzieć, że Świt był konkretniejszy. Dziękuję.
Dziękuję trenerze. Proszę o pytanie od Państwa. Bardzo proszę.
Łukasz Szczepanik, portal Supernowości. Panie trenerze, faktycznie graliście dziś zbyt wolno, zbyt schematycznie. Dlaczego nie chcieliście bardziej zaryzykować w ten sposób, zapytam.
Ryzykowaliśmy, bo tak, tak mieliśmy ustawiony zespół, mieliśmy, mieliśmy schodzić Maxem Heblem do środka, robić przewagę w środku boiska. Na drugiej stronie, na pozycji numer dziesięć w ofensywie pojawiał się Marcin Urynowicz. I nie uważam, że, że graliśmy zachowawczo, natomiast zgadzam się z tym, że po zmianie strony, a tej, z tej strony zmienialiśmy dzisiaj bardzo dużo, nie potrafiliśmy tej gry przyspieszyć, nie potrafiliśmy zagrać dokładnego dośrodkowania w pole karne, bo tak naprawdę mieliśmy dużo takich sytuacji, gdzie po zmianie strony mieliśmy dużo czasu, mieliśmy dużo miejsca, natomiast ta niedokładność no, pojawiała się i tak naprawdę te piłki nie były dostarczane do Maćka. Wszyscy sobie zdajemy sprawę, w jakiej formie jest Maciek i uważam, że gdyby troszkę więcej tych piłek było dostarczonych w pole karne, to, to Maciek jedną z tych okazji by wykorzystał.
Zapytam o te dwie dość kontrowersyjne sytuacje. Druga żółta kartka dla Radka Bąka, czy też brak podyktowanej jedenastki w końcówce spotkania. Jak to wyglądało z waszej perspektywy sztabu szkoleniowego?
No z ławki, z ławki to wyglądało tak, jak pan powiedział, tak? Czy nie jestem przekonany, czy te, czy te kartki Radka Bąka były słuszne. Może jedna ok, ale natomiast e, ta druga e, nie. Żółty karny gdzieś tam była też ręka. W ostatniej akcji też, jak już Michał Gliwa poszedł w pole karne, tam też ponoć był faul. Nie wiem, ciężko mi jest to teraz ocenić, bo nie widziałem tego, te, tego na, na wideo. Natomiast no, no, no poziom, nie, inaczej, nie chcę, nie chcę uderzać w sędziów, to, to nie jest moja rola. Z tego co mam, nie wiem, teraz słyszałem, że chyba jedno spotkanie tylko sędziował na poziomie chyba trzeciej ligi i nie wiem, czy coś jeszcze, jeszcze sędziował. Natomiast no, no, no to nie jest moja rola, to, to niech ktoś inny to, to ocenia. Pewnie będą oglądali powtórki i to tak jak z nas, od nas są wyciągane wnioski, od nas są rzeczy wymagane. Mam nadzieję, że gdzieś od sędziów też to będzie wyciągane wnioski, żeby w przyszłości takie sytuacje gdzieś nie, nie, nie były, nie powtarzały się.
Przed wami teraz pucharowe starcie w Grudziądzu. Panie trenerze, proszę zdradzić, jak priorytetowo traktujecie to spotkanie.
Tak jak każdy, chcemy, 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 chcemy wygrać, natomiast no, jesteśmy w lekkim dołku i kryzysie, to trzeba powiedzieć też otwarcie, musimy z tego wyjść jak najszybciej. A, a jak to zrobić? No tylko, tylko zwycięstwem, tak? I jedziemy tam wygrać spotkanie.
I potem musimy to powtórzyć, bo musimy wrócić na, na, na tą ścieżkę zwycięstw w lidze.
Czyli można rozumieć, że wyjdzie najsilniejszy garnitur przeciwko Olimpii, tak?
Czy na pewno wystawimy bardzo mocny zespół, no, ale da, tak, dostaną też zawodnicy, którzy, którzy mniej, mniej grali, dostaną jakąś tam swoją szansę. Też będę brał pod uwagę to, że mamy zawodników, którzy nie mogą wystąpić już w meczu ze Skrą, tak, bo dostali dzisiaj kartki i to ich wyklucza z meczu, z meczu ze Skrą, więc oni tak naprawdę na pewno wystąpią, no bo będą mieli weekend przyszły wolny od meczu.
Dziękuję.
Proszę kolejne pytania.
Maciej Dycowski, Niemiec, Podkarpacie Live. Trenerze, mam pytanie o pressing. Jaki był pomysł na pressing? Bo to wyglądało tak dość dziwnie. Tak trzymaliście w średnim i później schodziliście do, do niskiego pressingu.
Mhm.
I tutaj o czym mówił kolega, że właśnie nie zaryzykowaliście. Dlaczego nie zaryzykowaliście wysokiego pressingu?
Znaczy mieliśmy iść wysoko i mieliśmy iść skrzydłowymi do, do półlewego i do półprawego e, obrońcy, natomiast Maciek miał, miał zamykać centralnego, centralnego stopera. E, no i taki był pomysł, natomiast no, to, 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 tu się muszę zgodzić, tak, że cofnęliśmy się, mieliśmy też stamtąd, chcieliśmy wykonywać stamtąd skoki pressingowe, no i tych skoków dzisiaj było, było za mało.
No i trenerze, to szósty mecz już bez, bez zwycięstwa i co, co dalej? Bo zmienia pan skład, rozmawialiśmy nawet ostatnio, zmiana składu nic nie daje.
Mhm.
Jak to, co teraz zrobić, żeby to było lepiej?
Musimy wygrać kolejne spotkanie i tak, no kolejne i od tego musimy zacząć.
Czyli pucharowe.
Musimy wrócić na, na tą ścieżkę zwycięstw, yy, obojętnie w jaki sposób, czy to, czy to ładnie, czy to, czy to brzydko, musimy to spotkanie po prostu wygrać. Yy, no ta liga też w jakimś tam stopniu weryfikuje, bo co z tego, że my stworzymy jakieś kilka, kilka fajnych sytuacji, yy, potrafimy grać w piłkę, a tracimy gdzieś takie dość, dość proste, proste, proste bramki. No dzisiaj to okej, no graliśmy jednego zawodnika mniej, ale był to stały fragment gry. Zawodnicy no, muszą być bardziej skoncentrowani, tym bardziej, że grasz jednego zawodnika mniej i nie możesz dopuścić do, do, do strzału, tak, sprzed pola, bo tam chyba, nie wiem, z szesnastego metra bodajże zawodnik oddawał, oddawał strzał, musisz to zblokować i tutaj tak naprawdę nie ma żadnego wytłumaczenia.
I jeszcze pytanie o bramkę. Dzisiaj Michał Gliwa. Skąd taka decyzja?
No, Michał ostatnio grał, yy, zagrał dobre spotkanie, więc yy, no, gra ten, który w danym momencie jest w lepszej, w lepszej formie.
Czyli nie ma takiej stałej jedynki w Resovii, tylko po prostu kto tam lepiej się na treningach prezentuje.
No tak to powinno wyglądać. No nie wystawię słabszego zawodnika, bo, <laughs> bo jest jedynką. To tak samo jak na innej pozycji nie wystawię słabszego zawodnika, bo nie wiem, bo nazywa się X, Y i nie wiem, jest na przykład, nie wiem, mega doświadczonym zawodnikiem. Grają najlepsi zawodnicy, którzy są w, danej, w, da, w danym momencie w najlepszej dyspozycji. I Michał, Michał ciężko na to pracował. Michał bardzo, bardzo dobrze funkcjonuje. Też nie ukrywam, że potrzebowałem takiego dość, dość lidera gdzieś w defensywie po tych y, dużych ilościach straconych bramek i Teti jest młodym zawodnikiem, jest dobrym zawodnikiem i perspektywicznym. Natomiast Michał miał mi dać taki bodziec też, żeby czasami krzyknąć, ustawić ten zespół i wykonuje swoje zadania bardzo, bardzo dobrze.
Dziękuję bardzo.
W drugiej części konferencji prasowej jest już z nami szkoleniowiec Świtu, pan Tomasz Kafarski. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Panie trenerze, bardzo prosimy o recenzję do zakończonego pojedynku.
No, jesteśmy bardzo szczęśliwi, zadowoleni z tego, jak ten mecz się dla nas skończył. Bardzo dobry nasz początek, potem trochę Resovia jakby przejęła inicjatywę i myślę, że do przerwy to zero zero było jakby sprawiedliwe dla obu zespołów. W drugiej połowie trochę inaczej zagraliśmy, dłużej przy piłce i to też oddaliło Resovię jakby od naszego pola karnego. Myślę, że mogła mieć wpływ na przebieg spotkania czerwona kartka, którą, którą otrzymał zawodnik Resovii i fantastyczna bramka Kasprzaka dała nam bardzo cenne trzy punkty.
Dziękuję bardzo. Proszę o pytania od Państwa.
Ten mecz układał się na remis właściwie, to faktycznie ta czerwona kartka to sprawiła, ale no nie mówię o Resovii, ale o waszej drużynie. No obie drużyny dzisiaj nie prezentowały jakiegoś wyrafinowanego futbolu.
No zgadza się, był to taki mecz bardziej środka pola, nie było jakiejś fi- finezji. No my mieliśmy swój plan na ten mecz i pewnie miała ten plan, albo na pewno miała na ten plan Resovia. Wydaje mi się, że sytuacja obu zespołów była taka, że ten remis nam by pasował, bo daleko jechaliśmy po to, żeby cokolwiek stąd przywieźć, a Resovia no, jest w, w trudnym dla siebie jakby momencie i też nie chciała się chyba odkryć, ale też dobrze zarządzaliśmy piłką, nie pod bramką przeciwnika, tylko w, w środkowej strefie i ciężko było im wychodzić jakby do pressingu, nie mieli, nie, korzy- nie mogli korzystać z najlepszego ich atutu, jak takim uważam, atak szybki. A to my strzeliliśmy tą bramkę i my, my mogliśmy się cofnąć i kontrolować przebieg spotkania i, i brawa dla drużyny, że nie zgłupiała, bo czasami grając z przewagą tracisz jakby koncepcję i tracisz, tracisz jakby taką czujność na boisku. Nie daliśmy się ani razu zaskoczyć, a sami zdobyliśmy tą jedną bramkę, która nam dała bardzo cenne trzy punkty.
Maciej Dysowski, Niemiec, Podkarpacie Live. Trenerze, chciałem zapytać o pojedynek z Jakubem Żukowskim, czyli pana byłym asystentem. Czy jakoś specjalnie pan do tego podchodził? I z tego co wiem, jest to człowiek, którego pan polecił tutaj do Resovii. Czy to prawda?
No, parę razy Kubie w życiu pomogłem. Dzisiaj przyjechałem tu zagrać z Resovią i pierwszy raz wygrać w Rzeszowie. To się udało i to jest najważniejsze dla mnie i dla Świtu.
Czy można powiedzieć, że Kuba się odwdzięczył?
Nie, myślę, że to piłkarze moi dobrze zareagowali na to, co się działo na boisku, a, a Kubie życzę powodzenia. Jest w dobrym miejscu i niech pracuje z sukcesami.
Dziękuję bardzo.